Które kraje są największymi producentami lodów w Unii Europejskiej? Wraz z rosnącymi temperaturami w całej Europie rośnie również sprzedaż lodów. W ubiegłym roku produkcja lodów w Unii wzrosła o 2% do 3,3 miliarda litrów. Ale które kraje Unii Europejskiej produkują najwięcej tego pysznego przysmaku? Podczas gdy Włochy mogą być znane na całym świecie ze swoich rzemieślniczych lodów, zaskakująco nie są największym producentem tego mrożonego deseru. Zamiast tego pierwsze miejsce w tym rankingu zajęły w zeszłym roku Niemcy, które wyprodukowały 607 milionów litrów. Za Niemcami uplasowały się Francja i Włochy, produkując odpowiednio 501 i 492 miliony litrów lodów. Pierwszą piątkę uzupełniły Hiszpania i Polska. Polska była jedynym czołowym producentem, który odnotował wzrost produkcji o prawie 1/3. Francja odnotowała największy spadek wśród pięciu największych producentów. Ogólnie produkcja wzrosła w większej liczbie krajów niż spadła. Ilość lodów eksportowanych do krajów spoza Unii wzrosła o 1% od 2023 roku. Tymczasem import spoza bloku wzrósł znacznie, o 1/4. Francja była największym eksporterem lodów w Unii Europejskiej, odpowiadając za 1/5 lodów opuszczających blok. Kolejne miejsca zajęły Włochy, Holandia, Niemcy i Belgia.